Więc ogólnie wiecie, że jakąś wielką fanką jakby kryminałów to ja nie jestem. Znaczy, poczytam, polubię, tam jakby przeszkadzać mi nie przeszkadzają, czytać mogę, ale jakby żeby, żeby, żeby określić się jako, że to mój jeden z moich ulubionych gatunków, to to na pewno nie jest, więc to wiecie. I wiecie, że sięgam po nie rzadko, ale na przykład lubię seriale kryminalne. To jest ciekawostka, nie lubię, nie lubię, nie lubię książek jakby, znaczy lubię, nie są moim ulubionym gatunkiem, ale za to seriale kryminalne są moim ulubionym gatunkiem. I bądź tutaj mądry, człowieku. Więc hej i cześć, z tej strony Zuza z kanału Kulturalna Szafa i witam was dzisiaj bardzo serdecznie w kolejnym odcinku i kolejnym filmie na moim kanale. I dzisiaj, dzisiaj będziemy mówić o powieści, która trochę, trochę zbiła mnie z tropu. Byłam taka, byłam taka, okej, przeczytam ją, zobaczymy, co się wydarzy, zobaczymy, co tam się, co tam się będzie działo. I miałam takie, z każdą stroną miałam takie wow, wow, co, co? I, i, i co? I okej, tam powiedzmy sobie szczerze, że no domyśliłam się jakby, kto może być tutaj tym, tym złym, ale równocześnie miałam takie wow. Ale o jakiej powieści tak naprawdę mówimy i jaką dzisiaj tajemniczą, mroczną i naprawdę przerażającą zagadkę będziemy się zagłębiać? O tym za chwilę, więc zapraszam. Tak naprawdę cała oś fabularna obraca się wokół Henrietty, Hattie i jej morderstwa, które dokonuje się w bardzo malutkim miasteczku, w którym największym tak naprawdę wykroczeniem było złapanie jakiegoś narkomana z narkotykami, a, a nie jakieś właśnie jakaś sprawa zabójstwa czy morderstwa, więc staje się to tak naprawdę numerem jeden w całym miasteczku. Plus jeszcze do tego jest to Hattie, która była postrzegana jako dziewczyna delikatna, jako dziewczyna y, ułożona, prosta, taka y, lubiana, po prostu popularna i miła i, i nie w jakiś sposób y, zmuszająca kogoś do morderstwa. Więc oczywiście pierwsze, co się myśli, no to, że to musi być jakiś psychol. No nie? I że ona tutaj nie jest winna. Jednak dzięki rozdziałom pisanym z jej strony mamy jakby pogląd na tą sytuację z jej punktu widzenia i okazuje się, że nie dość, że nie była aż taka święta, jak ją wszyscy postrzegali, to do tego jeszcze miała plany wykraczające totalnie poza miasteczko, w którym żyła. I mówimy o ostatniej roli Hattie od Mindy Mejia, Mei, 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 I mówimy tutaj o ostatniej roli Hattie. I sama powieść porównywana jest do miasteczka Twin Peaks i, i pewne, tak naprawdę miasteczka Twin Peaks nie widziałam nigdy w całości, więc niestety nie mogę powiedzieć, czy na pewno tam wszystko jest takie, że porównywalne, ale jednak klimat, jaki jest w tej powieści, dorównuje temu w Twin Peaks. Jest małe takie miasteczko zamknięte, konserwatywne, yy, tak naprawdę nie otwierające się na, na to, co jest dookoła. Mamy tutaj szeryfa, który znał Hattie, był z nią blisko, bo to y, córka jego przyjaciela. Y, sam szeryf jest tutaj bardzo dobrze skonstruowaną i świetną postacią. On jest, nie dość, że jest inteligentny, to jeszcze jest dość bystry. Y, do tego, no tak, no ale jaki miałby być szeryf, no nie? Po prostu jego postać jest tutaj czarująca tak naprawdę. On prowadzi to śledztwo i gdyby pojawił się właśnie w jakimś takim serialu kryminalnym, powiedzmy sobie Kości, powiedzmy sobie C S I lub coś takiego, to bym się nie zdziwiła, bo serio on wprowadza bardzo dobry klimat temu morderstwu, on wprowadza bardzo dobry klimat w tą powieść. Same jego takie przeżycia emocjonalne związane z Hattie, z jej morderstwem, z y, całą jego przeszłością, tutaj świetnie to jest poprowadzone. Idąc dalej, właśnie nasza Hattie, która ma mnóstwo tajemnic, które odkrywamy stopniowo i, i rozdziały, nie tylko dzięki rozdziałom pisanym z jej strony, ale głównie dzięki tym rozdziałom, odkrywamy, co jej się działo w głowie, kim ona tak naprawdę była i jakie tajemnice w sobie skrywała. I, i tak naprawdę to, co odkrywamy tak po kolei, jest dla nas takim, co się właśnie wydarzyło. Więc mamy, mamy Hattie, mamy szeryfa, no i mamy jeszcze jedną postać, która jest troszkę mniej interesująca, jednak bardzo ważna dla całej sprawy. Cała tak naprawdę fabuła skupiająca się na morderstwie jest świetnie rozrysowana. To jest tak właśnie, jak powinna być poprowadzona fabuła w kryminale, czyli mamy stopniujące się napięcie, mamy stopniującą się akcję, mamy stopniujące się rozwijanie się fabuły. E, tak naprawdę też rozwiązanie zagadki jest takim po kolei podawanym nam takimi okruszkami, za którymi możemy podążyć, ale niektóre są złymi okruszkami i lepiej za nimi nie podążać, bo wtedy byśmy doszli do złych wniosków. A, a, a trzeba być Sherlockiem i zawsze trzeba odkryć dobry wniosek. Tak naprawdę, wiecie, to nie jest tak, że jakby ta cała fabuła was zaskoczy, ale cała otoczka, jaka jest wokół tej historii, całe to, cała ta magia tego miasteczka, to zamknięcie, ta konserwatywność, ta Hattie, która po prostu pokazuje nam totalnie inną twarz niż miała według niektórych osób, według swoich rodziców. Ja lubię takie historie, które nie tylko potrafią zaskoczyć, co wciągnąć i też potrafią jakby bardzo mocno wystopniować napięcie, bardzo mocno nas wciągnąć w cały przebieg zdarzenia, jak to się działo i tak dalej, że my sami zaczynamy właśnie kombinować, wchodzić w tą rolę detektywa i to jest świetne. To jest po prostu mega dobrze tutaj zaprezentowane i nie tylko dzięki językowi autorki, ale właśnie dzięki temu klimatowi tego sennego miasteczka, Które jest takie zamknięte i to jest po prostu świetne i to jest niepowtarzalne. Ja byłam, byłam naprawdę zaskoczona, że tak się wciągnęłam w tą historię, że tak weszłam w nią od razu. To było takie, że przeczytałam dwie strony i ja już, ja już byłam tam. I ja, ja, już, ja już tak naprawdę poczułam ciarki na plecach, ja już poczułam, poczułam, jak to wszystko wygląda, ja poczułam to senne miasteczko, poczułam tą mgłę wokół tego miasteczka. Ja muszę pochwalić to, bo, bo to jest, to jest dla mnie dosyć niespotykane, ale, bo nigdy nie mówię o tym w recenzjach, ale muszę to pochwalić, że autorka świetnie, świetnie pisze. To jest tak, że bardzo dobrze, właśnie nie tylko dzięki temu ma, dzięki temu jak pisze stopniuje napięcie, ale dzięki temu jak pisze fajnie się odkrywa charaktery. Ona bardzo fajnie tajemnice potrafi zachować w zdaniach. To nie jest tak, że ona od razu nam wszystko przekaże. To jest tak, że ona nam rzuca właśnie takie, jak już mówiłam, takie okruszki i my musimy za nim podążać. To jest coś cudownego, coś, coś mega, mega. Ja po prostu, mi się mega podobało. I już tak naprawdę podsumowując całość, mi się podobało. I wiecie o tym, że ja nie czytam za dużo kryminałów i, i ja znam schematy, które są w kryminałach, dlatego ja nie za bardzo je, ich, je czytam, bo, bo po prostu wkurza mnie to, że potrafię z góry przewidzieć mniej więcej, jak się potoczy fabuła i okej, no mamy tutaj to, że szukają mordercy, B B B, znajdują mordercę, ale bardziej chodzi tutaj o ten klimat i ten klimat jest super. Ja, ja jestem, ja jestem zachwycona, a, a w związku z tym, że ja jestem zachwycona i dzięki wydawnictwu Burda Książki, za co bardzo dziękuję za egzemplarz do recenzji, mam dla Was coś super. I mam dla Was konkurs właśnie z ostatnią rolą Hattie i mam dla Was dwa egzemplarze do rozdania, więc jeżeli e, chcecie wygrać, to bardzo prosta rzecz, oczywiście musicie subskrybować, wszystkie media społecznościowe obserwować i już od razu, jeżeli ktoś na przykład nie ma Instagrama czy Snapchata, spoko, nie ma problemu, przeżyje jakoś, okej. <laughs> Nie musicie wszystkiego tak klikać, nie? Ci, którzy mają, to klikają, a ci, którzy nie mają, no to piszą, nie mam, ale spoko, nie musicie pisać, czy tak może być. Może być, spoko, okej, jeżeli nie macie, ja rozumiem w pełni. I musicie napisać mi w komentarzu. Dzisiaj dam trochę ważniejsze zadanie, nie dam tylko chcę wygrać P P, tylko dam, dam coś lepszego, żebyście mi napisali, o wiem, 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 napiszcie mi swój ulubiony serial, ulubiony serial, napiszcie mi w komentarzu swój ulubiony serial, bo jak to jest porównane do miasteczka Twin Peaks, to dajcie mi ulubiony serial swój. Więc napiszcie mi swój ulubiony serial w komentarzu i tam uargumentujcie dwoma zdaniami maksymalnie. I no dobra, tydzień od publikacji. Powiedzmy siedem dni od publikacji możecie dodawać, no i tam postaram się od momentu, kiedy kiedyś skończę konkurs, tam dwa dni później, trzy może jakoś opublikuję. Nie pytajcie mnie milion razy, nie pytajcie mnie, błagam, nie pytajcie mnie milion razy, kiedy będą wyniki. Będą, kiedy będą, okej? Bo błagam was, bo to jest milion komentarzy na ten sam temat. Kiedy będą wyniki? Błagam was, nie.
Dodam, kiedy, kiedy dodam, ok? Bo to jest tak, że ja czasami się po prostu nie wyrabiam, a wiecie, że ja się ze wszystkim spóźniam. Ok, więc zasady konkursu znacie. Subskrybować, lajkować i skomentować ulubiony serial i dwa zdania argumentacji. I to na dzisiaj tyle. Więc mam nadzieję, że Was zachęciłam. Zapraszam do brania udziału w konkursie. Tak się mówi, zapraszam do brania udziału w konkursie, tak powinno być. Dawajcie mi znać, czy w ogóle zaciekawiła Was ta pozycja, czy lubicie kryminały. I oczywiście zapraszam też na wszystkie moje media społecznościowe, zapraszam na recenzję na bloga. I oczywiście mam nadzieję do zobaczenia w kolejnym filmie i na razie!
Skoro mowa o serialach, to przyznaję, że trudno nam było wybrać ulubiony.
Ale jest taki jeden serial, który możemy Wam wspólnie szczerze polecić.
Lata osiemdziesiąte, klimaty sci-fi i grupa piekielnie dobrze aktorsko uzdolnionych dzieciaków.
Czyli oczywiście Stranger Things. Zuzia, pozdrawiamy Ciebie oraz Twoich widzów.
But the summer is gone.